Zgodnie z naszą strategią zakończenie przejęcia aktywów banku Nordea wypełnia nasze apetyty przejęciowe na rynku polskim. Chcemy jeszcze doprowadzić do aliansu strategicznego z Pocztą Polską, to jest dla nas ważny kierunek. Natomiast nie mamy apetytów na przejęcia, chcemy rozwijać się również za granicą. Sytuacja jest niestabilna, no nie ma takich ciekawych, atrakcyjnych propozycji. Chcemy głównie skupić się na podążaniu za naszymi klientami do kilku destynacji, takich jak Niemcy, Francja, Czechy, Wielka Brytania, gdzie są nasi klienci korporacyjni i tam planujemy, żeby w roku dwa tysiące piętnastym otworzyć oddziały korporacyjne. Prezentujemy po raz pierwszy wyniki grupy kapitałowej P K O Banku Polskiego z uwzględnieniem tak zwanych aktywów z przejęcia grupy Nordea w Polsce. Przypomnę, że zwiększyliśmy aktywa do dwustu czterdziestu dwóch miliardów polskich złotych, wynik finansowy naszego banku osiemset pięćdziesiąt pięć milionów złotych. No i teraz czekamy, żeby w ciągu najbliższych tygodni otrzymać zgodę Komisji Nadzoru Finansowego na połączenie prawne obu banków. Wówczas zamkniemy proces prawny, bo jest tak, że firma ubezpieczeniowa nazywa się już P K O Życie Towarzystwo Ubezpieczeniowe. Tak zwany portfel szwedzki został już przez nas wchłonięty. No i teraz przejęcie banku od strony prawnej umożliwia nam prawne zamknięcie tego procesu, że już nie będzie używane słowo czy brand Nordea w Polsce z tego punktu widzenia. W zeszłym tygodniu otrzymaliśmy zgodę Komisji Nadzoru Finansowego na utworzenie banku hipotecznego. Trwają dalsze prace, które zostaną uwieńczone kolejną zgodą Komisji Nadzoru Finansowego na rozpoczęcie działalności operacyjnej. Z naszego planu chcielibyśmy, żeby to stało się w, na początku dwa tysiące piętnastego roku. Następnie rozpoczniemy sprzedaż kredytów hipotecznych w naszej sieci, które będą kierowane według pewnego rodzaju standardu do banku hipotecznego. Po zgromadzeniu sprzedaży przez bank hipoteczny, powiedzmy kwoty pięciuset milionów złotych, będziemy chcieli emitować listy zastawne i to jest perspektywa roku dwa tysiące piętnastego. Kwestia dotycząca, czy z obecnego portfela będziemy przenosili kredyty hipoteczne do banku hipotecznego, to wydaje mi się nie jest perspektywa dwa tysiące piętnastego roku, tylko później.